Body and soul, like a little storm inside. Day and night, melting into red and white. Every minute with you, keeping me safe from harm.
Co mogłoby być wizytówką Polski? Z czym Europejczykowi powinien kojarzyć się nasz kraj? A dlaczego nie z dobrym smakiem? Rozpoczynam podróż w poszukiwaniu tradycyjnych produktów regionalnych. Potraw, które powinny przekraczać granice nie tylko regionu, w którym powstają, ale chyba przede wszystkim granice naszego kraju. Będziemy poznawać smaki, które mają podbić serca i podniebienia Portugalczyka, Niemca czy Hiszpana. Pierwszy polski smakołyk przetestujemy w samym sercu Europy. Lecimy do Brukseli.
We're all brothers, we're all sisters, we're all family, and you're all welcome here. You're all welcome here.
Przedstawiam Państwu nasze VIP. Podczas polskiej prezydencji chcemy podbić Europę przede wszystkim polskimi smakami. W lipcu w Parlamencie Europejskim rozdawaliśmy polskie truskawki. We wrześniu jabłka z polskich sadów, no a dziś rogale świętomarcińskie, które przywiozłam prosto z Poznania. Ciekawe, co Europejczycy powiedzą na te wyjątkowe przysmaki.
Boskie. Jednak widać, że święty Marcin maczał w tym palce.
Panie ministrze, mam nadzieję, że dziś na śniadanie zjadł pan rogala świętomarcińskiego.
Dzisiaj tak naprawdę na śniadanie zjadłem croissanta, bo jestem w Brukseli. Śniadanie typowo francuskie, natomiast rogala świętomarcińskiego biorę teraz na drugie śniadanie. Z pewnością także na drugie śniadanie dostaną wszyscy ministrowie rolnictwa. Mam nadzieję, że na deser przy obiedzie także wrócimy do rogala.
Ten rogal jest pyszny. Ostatnio się mówi, że Polska często karmi właśnie Unię Europejską. To dobrze, że mamy takie tradycyjne produkty regionalne, którymi możemy się chwalić i dzięki którym Europejczycy mogą nas pokochać.
To dobrze i myślę, że warto, żebyśmy na różny sposób te nasze produkty pokazywali. Ja przypomnę wcześniej truskawka, później jabłko, teraz rogal. Szkoda, że prezydencja już się kończy, bo gdyby trwała ze 3 lata, to pewnie kilkanaście naszych dobrych produktów byśmy wypromowali. Ale chodzi przede wszystkim o to, żeby Europejczykom dać sygnał, że Polska ma naprawdę dobrą, wspaniałą żywność i jak pani zauważyła, najpierw żeśmy podawali tą żywność bezpośrednio zbieraną z ogrodu, z sadu, a w tej chwili proponujemy już tą bardziej przetworzoną, ale jakże wspaniałą.
Europa może trochę przytyć przez nas.
Europa może tylko przez nas wzbogacić się kulinarnie, smakowo, może zobaczyć, że rzeczywiście jest jeszcze w Europie dobre jedzenie.
Nieźle karmimy Europę ostatnio.
No, wbrew wszystkim przesądom to Polska zalewa rynki europejskie, a nie odwrotnie. No i oprócz ustabilizowanej pozycji oscypka i kabanosów widzę, że pokazujemy dalszy ciąg bogactwa Polski, a mnie by się jeszcze zależało na tym, żeby pokazywać również, że jesteśmy niezłym krajem w produkcji wyszukanych dóbr przemysłowych.
Jeśli chodzi o promocję, to chyba też nieźle nam wychodzi, bo dzisiaj w tym budynku nie ma osoby, która by nie spróbowała tego rogala.
To jest taki rodzaj promocji, który jest ofertą nie do odrzucenia. Jeżeli jest coś smakowitego, to zwłaszcza wśród głodnych urzędników natychmiast znajdzie popyt. I bardzo dobrze, że się promujemy. Polska i tak jest dobrą marką. Czas na markę nie tylko Poland, ale Made in Poland.
Ostatnie moje pytanie, bo trochę się obawiam, on ma bardzo dużo kalorii, ten rogal w sobie. Czy ta Europa nie przytyje przez nas?
Europa chudnie, więc jeżeli trochę przytyje w czasach kryzysu, to wyjdzie jej na zdrowie.
Dziękuję. Panie ministrze.
Panie ministrze, próbował pan już naszego rogala świętomarcińskiego?
Bardzo dobry. Zresztą serwujemy też polską wodę, wodę mineralną i mam nadzieję, że to będzie jednym z kulinarnych sukcesów naszej prezydencji.
Osładzamy trochę Europie te gorzkie ostatnie tygodnie.
Europa bardzo tego potrzebuje.
Już za chwilę w tej sali spotkają się ministrowie rolnictwa wszystkich krajów Unii Europejskiej. Rada AgriFish powstała po to, by dyskutować o problemach obszarów wiejskich, rybołówstwa i właśnie rolnictwa. To tutaj także podejmowane są decyzje dotyczące promocji chociażby tradycyjnych produktów regionalnych. Dziś dzień wyjątkowy, bo ministrowie będą smakować rogala świętomarcińskiego. Jestem przekonana, że to będzie bardzo smaczne posiedzenie. Have you tried this?
Yes, I have tried. That is very, very delicious. I think that is important that the all people of the Commission Européenne know this one.
I'm very happy that you have this sign, this recognition, and it means that it's a very good product and quality product.
Have you tried our Polish sweet?
Yeah, it was very good. Yeah, we ate it already.
But very sweet.
Yes, very sweet, very nice.
So what do you think? Poland tastes good, really?
Yeah, really, because we had the apple before in the beginning of the presidency, and now I didn't got the strawberries, but definitely Poland tastes good.
Strawberries?
你先吧。
你先，我相机拿着。
OK。
啊，这么大一块。
我们两个人一起吧。
好，OK，你先吃吧。
你分一半过去。
What do you think about it?
Delicious.
Mhm. Fantastic. Yeah.
Delicious.
Mhm.
Very good.
Je goûte de la menthe, mais c'est délicieux, c'est vraiment bon.
Oui, c'est super, c'est super.
C'est formidable, c'est formidable. Fantastique. Et ça goûte.
Ah, croissant. Oh, ai, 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 ai.
Che bello. È buono, no?
Posso parlare italiano?
Io parlo italiano, sì.
Veramente?
Sì.
Allora, tu sei tutto corretto?
Sì.
Allora.
Io perfettamente, te lo giuro, io perfettamente. Mamma mia, che bello. È un pizzaiolo dell'Alemagna. Te lo giuro bene. Sicuramente è italiano, sì?
No, è polacco.
Polacco?
Sì.
Mamma mia.
Dobre? Dobre?
Ah, ma dobra, dobrze.
Perché no?
It's real croissant.
Ma veramente è buono. Buonissimo.
It's real.
Io so che allora
È con le mandorle, al
Sì.
È buono. Buono. Good.
Si può mangiare ogni mattina?
Ogni mattina.
Ogni mattina.
Every minute alone I can eat this.
Очень много орехов, да? И, может быть, вы давно здесь стоите, но я смазала вам весь репортаж. Я не могу сказать, что это вкусно.
I don't understand anything because I don't speak Russian.
Very good, very good. She say it's very good. Amazing.
Interesting. It's quite different than the croissant of the French croissant. It has hazelnut or something like that inside. Very nice.
It's good. There is not too much sugar. It's good.
Good?
Yeah.
Thank you.
Thank you.